Dobra, zaczynam. Siemanko widzowie, a tutaj następny odcinek z DELTARUNE, przepraszam, U B. I słuchajcie, w ostatnim odcinku dotarliśmy do tego dziwnego miejsca, także no lecimy dalej, no co, co ja mam mówić. O. Okej. Dobra, sorry, że tak się, tak nic nie mówię, ale no bardzo się skupiłem w tym momencie. Dobra. I gaz, dobra. Udało nam się. A tu mamy coś. Chwila. Yy, uciekać. Dobra. No, tyle było po ucieczce. Yy, lecimy może, no nie wiem, no z Lullaby. Susie też zasnęła, także rzecz biorąc ogólnie jest dobrze. Kurde, co ja zrobiłem? Aj, aha, dalej jestem słaby w tą grę. Widzicie, tak, e, tak tydzień się nie grało i teraz w ogóle nie potrafię unikać ataku. I nie robię tego specjalnie po prostu. Dobra. Nie wiem, dobrej nocy. Pacify. Tego. Dobra. Dobra. I w tym momencie on zasnął i możemy go oszczędzić. Dobra. Idźmy dalej. Checkpoint. Great Board dwa. Jakże oryginalna nazwa. O, Lancer. Ja mam nadzieję, że to się nie okaże, że ja to nagrywam ten fragment drugi raz. Mi się wydaje, że nie nagrywam. I no dobra.
Okej. Cóż, tego się nie spodziewałem. Yy, warning. Ostrzeżmy ziomalka yy, przed Suzy, ale to chyba nawet nic nie dało. Deep Bow. Okej. No jakoś działa. Jakoś coś, coś dzisiaj nie jestem w nastroju do nagrywania, wiecie? Dobra. A dobra, dobra. Nie bij go, Suzy, nie bij. Dobra, będziemy się przed nim ukłaniać. O Jezus. Dobra. Okej, ponownie się kłaniamy. Przed y, tym, cokolwiek to jest. Dobra. A. Dobra. No tak, udało. Udało nam się. Mhm, tak. Ciastka też są moimi wrogami. Yy, jesteś bohaterem. Ralsei, nie wmówisz jej to, bo nie bardzo to działa. You won't be a rotten hero anymore. Nie będę y, już y, do, tym bohaterem, jakim złym bohaterem powiedzmy. Będę po prostu złym gościem. Naprawdę? Czy będziesz w moim drużyniem? Tak. Brzmi to łatwiej, szczerze. Suzy, ty nie możesz po prostu. Cicho. Tu y, ziomku, pa, y, który przypomina pastę do zębów. Suzy teraz jest moim kamrat. Kamratem? Nie. Haha, tak. Toothpaste boy. We're going to have monogrammed track jackets. No, jakieś będą mieli ubrania. Tak. And sleepovers where we tell each other secrets. E, <laughs> Anyways. Y, see you guys never. Haha, y, jeśli jeszcze... Dobry Boże, moje tłumaczenie. Nie siedziałem tydzień w Delta Ubie i teraz wszystko zapomniałem. Chris. Y, tak, nie powinieneś być na niej taki mocny. Czy coś. Mhm, tak, tak. Wiemy, wiemy. Dobra. Entrance. To jest chyba jakaś nowa lokacja, słuchajcie, widzę. O, Boże. Dobra. Dobra. Auć. Boże, Boże, nie, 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 to... Dobra. Susie, Lancer. Hehehehe. Well, it isn't the so-called. Czy to nie są ci herosi? Eee, ta. Dark Jack Lancer. Violent Axe Susie. Together we are. Razem jesteśmy. The Dark Fun Gang. Um, so, jaki jest wasz y, zły plan? Hech. Nie, ziomek, po prostu stworzyliśmy swój team. Nie mamy jeszcze niczego zrobionego. Yy... Okej, przepraszam. Dobra. Startując teraz, będziemy nad tym pracować. Yy... Po prostu to przeskipuję, bo, bo wolę, wolę nie, nie pocić się, żeby to przeczytać, a nie jest mi to takie ważne. Dobra, przejdźmy tu. Yy, nie przeszkadzaj mi, jestem na przerwie. Yy, pomóż mi, potrzebuję coś yy, dla mojego przyjaciela yy, Clover na urodziny. Yy, ona, jej, ją tylko interesują sport, uroczy chłopacy i drzewa. Może jeśli dam po prostu jej kartę. Wątpię, żeby to był dobry pomysł, wiesz?
Super. Dobra, zdmuchnijmy wszystkich. Tu. Dobra. Boże, nie, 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 to są... Ja zginę. Ja teraz zginę. To, to będzie mój pierwszy game over. A może jednak nie? Nie, jednak będzie. A może jednak nie? Boże. Są najgorsi, najgorsi przeciwnicy, w jakich miałem w ogóle. Nie, po co ja będę z wami interaktować? Po co? O, to, dobra. Au. Nie żeby coś, Ralsei ma jeden H P. Otworzyłeś skrzynkę, a w niej był jakiś rager. To, to jest jakaś broń, to, to nie. To się bardzo opłacało, widzę, tu iść. Przy czym prawie Ralsei dead, no także super, mega fajnie. Okej, mamy zagadkę. Oni tam coś robią. He? Może tak. Nieźle, czekaj. Tu najpierw będzie tak. Będzie tak, tak, tak. E, hech, dzięki, że zrobiliście y, układankę za nas, przegrywi. Ha, ha, ha. No. E, potrzebujemy tego. Tak. Okej. Jeszcze jakaś zagadka, tylko że ja nie mam tego. Jak to ma być? Czekajcie, może... Ła! Boże. Tu jest takie. Tu jest takie. Dobra. Tu jest takie. Dobra. Czyli taki, taki, taki. To nie wiem, może tak. I wtedy... Yy, tak? No dobra. Dobra, udało się. To jest, to jest najważniejsze. Boże, następna skrzynka. Dice Brace. Armory. Ja myślałem, że tu będzie jakieś przejście, Boże. O mój Boże.
Dobra. Trudno się mówi. Nie mam zamiaru z tobą walczyć. Okej, dobra. Ktoś rozwalił łamik... O. What a hunk. Y, Ktoś zniszczył y, puzzle. Y, ale znamy odpowiedź. O, potrzebujesz przez nie przejść? Oczywiście, że ci powiem. Pierwszy symbol to serce, haha. Y, Tak jak y, miłość. To pomogło? Dobra, czyli pierwszy symbol miłość. Tak. Y, wszystkie symbole są inne. Dobra. Kto, kto się tym przejmuje? Yy, żaden z tych symbolów nie jest clubs. Mało mi to pomogło. Nie, czekaj, ten, tu, tu, tu. Dobra. Raz. Nie wiem, dwa, trzy. Dobra. Hej, to moje, to moje urodziny dzisiaj. Czemu nawet nie powiedziałeś he, he, witaj? Dobra. Dobra. Czyli to jest ta Clover. Boże, ja... Talk voice. Dobra. O Boże, nie, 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 nie. Talk Sports. Nie, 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 proszę, nie. Proszę, to jest... Nie zabijajcie mnie. Yy, Talk birthday. O, bo, bo, o Jezus Maria, nie, nie dodaj. O, Boże. Czy ja po prostu nie mogę zrobić Pacify, bo on jest zmęczony? Boże. Dobra, na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Podsumowując, przeszliśmy do nowej lokacji. Jest super, mega fajnie. Jej. Dobra, słuchajcie, pa.